Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Angry Birds Epic. Ostatnio to o, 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 zdobyliśmy kółko. Okej, zawsze to samo. Nie no widzowie, co się... Co się zdarzyło z tym save'em? Dobra, ja już nie wiem nic. Ten save totalnie się chyba coś zepsuł. Trudno. Czy zawsze co kolejny odcinek będę musiał sprawdzać, czy mam ten tutorial? Wow, czy muszę jeszcze, no dodatek, no fajnie, no. Dlatego mam tutorial, no co? Dobra, to już nie jest takie śmieszne. Dobra. To lecimy. Dzisiaj sobie zagramy naszym miłym ziomeczkiem, czyli bombą. Pilot. No ale... Czy no. Silny ten bomba. Kim ty jesteś? Pilot Veteran. Oh no. Kurde, naprawdę. Nie, tylko nie ten głupi efekt. Ała! Kurde, ja zrobiłem wielu miłości. Dobra, następny poziom przejdziemy. Hmm. Wiecie co? Dobra, ja chyba jednak lepiej wezmę Czaka. Ten bomba według mnie tutaj na ten poziom nie jest zbyt dobry. Kurde! Czemu teraz akurat ekran się coś tu musiał tu zepsuć? I czemu? Ja nie mogę, widzowie, czekajcie. Dobra, widzowie, w końcu wziąłem to normalnie. Ech, już mnie ta gra wkurza, no. Dobra, radzę wam przewinąć i już te, te trzy, min- trzy bezsensowne minuty, a ja tutaj walczę.
No teraz to na hita. Ła. Dobra, fajnie, że Leda zaatakowałeś. Dobra, mamy paprykę. I jazda. Ile tych szybkich mam zawsze to. O, szczerze mówiąc, jakoś super dużo nie zrobiliśmy. <clears throat> Tym, ale trudno. Tylko, że... Lecisz! Dobra. On już mógł wszystkie ptaki atakować tym kapitan. To już wiem, jak on działa, ten kapitan. On może wszystkie ptaki atakować. Jej. Mamy... To są chyba jakieś, nie wiem, nowe portale. Gdzieś nie wiem. Nie patrzę na to zbyt. Mamy tutaj muszelkę, którą możemy nawalać. O nie. Highlight. I stick pick jeszcze będzie, o nie. Nie, to jest farmer. To jest farmer. Let's go! <clears throat> Kurde, proszę. Kurde. Czemu czeka akurat? Matylda. No tak. Tak, Leda. Będzie bardzo dobrze. Dobra, teraz zdejmujemy w sumie jednak ten, ten efekt. Czemu by nie? Masz! Kurde. Przeżył. Dobra, ludziska problemy.
No czemu jego, no? Zostawcie tego biednego szaka. Nara. No i tak trzy gwiazdki, ale na farcie. Czekajcie widzowie, bo ja mam już za mało potek leczących, muszę potworzyć. A więc tutaj czekamy. Wow, fajnie, naprawdę mnie to interesuje. Wow, nowa broń do bomby. Bomby. W ogóle nie mamy dziennego, ale możemy za reklamę. Dobra, mamy to widzowie. Dostaliśmy chyba jakiś duplikat. Nie. Po prostu broń to... No ja wolę... Broń... Co? Co stunuje wrogów, może ich restunować, o nie. Dobra, to w sumie ta broń do bomby, no tak. A przynajmniej sprawdzimy, czy mogę nową skrzynkę otworzyć. Nie. Jeszcze pięć godzin trzeba czekać na następne otwarcie. A, możemy od razu stworzyć. Jeszcze trzy! Ile ty bomba będziesz bić? O kurde. Wiecie co, ja teraz chyba wezmę bombę, bo on się zdaje być dobrym teraz ziomkiem. Kurde no. I zapomniałem kolejnej rzeczy. Jaki ja zapominalski. Dobra, zapomniałem tą tego potki potworzyć. No to tylko pytanie, jak ja mam zrobić te górki? Dobra. Mamy trochę więcej potek. Zawsze się przydadzą.
Bierzemy bombę. Wow, duża różnica nawet. Minus. Szybko, bo... Gdzie, jak? Dobra, nieważne. Bombę trochę pobili. Czy dobra, bombę na razie wyleczy Matylda. I ciu! A przynajmniej wiecie, co ten atak robi. Ej! O, i trzy te pogniecione jakieś tam rzeczy dostaliśmy. Mamy dwie czapki. Pytanie, ile ja mam teraz monet? A sto jeden. Jeszcze do Matyldy dostaliśmy. Jej umiejętność pozwala nam leczyć postacie. To to jest lepsze według mnie. Dobra, widzowie. O kurde. Cabin boy. Mamy jakiegoś tutaj, nie wiem, jakiegoś szefa, co kabiną rządzi. Coś w tym stylu. Jaki ty duży. Na szczęście y, teraz możemy się fajnie leczyć. Lecz teraz zadaję trz-, chyba trzydzieści razy trzy, z czego co się nie... Halo. Dobra, trudno, później się zobaczy.
Tak. To zadaje jakby dziewięćdziesiąt. A masz. Według mnie najlepiej będzie najbardziej chronić bombę. Bum. Patrzcie, jak fajnie można się teraz leczyć. Bum. A masz, nikt ciebie nie lubi. I co ja odwaliłem? Teraz wszystko przez to zepsułem przez przypadek, klikając to. Dobra widzowie, po tym całym zepsuciu muszę to do końca rozwalić. Nala! Nie ma typa. I też zdobyliśmy kolejny poziom. Może skrzynkę. Czekajcie, może jeszcze jedną próbę. Jest. Nawet niezłe rzeczy. Nie przyzna, przyznaję, nie są złe. I mamy kolejny poziom. Możemy teraz otworzyć sobie. Okej. Nie wiem, po co mi to. Dobra widzowie, lecimy. Przejdziemy chyba sobie jeszcze jeden poziomek. Smuj, smutnie. Okej, farmerzy. <clears throat> Nie powinno pójść źle. Jeszcze jak się debil przewrócił. <clears throat> Hmm. Co my tu mamy? Będą gościa, któremu musimy przywalić w łeb. Masz. Au, no nie. Nie. Nie ze mną ten numer. I lecimy go. I siu. I na. Weź. Ten efekt zdejmij, bo on mnie wkurza. <clears throat> Co ty robisz? Do widzenia. Dobra. No to tak. Teraz mamy tutaj tego nowego smujtę. No to dobra, najpierw może go rozwalmy. Później zajmiemy się tym Big Pilot. O nie, problemy. Zgiń! Nie! Dobra, mamy, pokonaliśmy hm. Mojego. Teraz wyleczmy się Matyldą. No leć, no dajesz, lecisz. Dobra, on jest chyba już martwy. No. No więc zawsze wygramy. Tylko żeby było trzy gwiazdki. No dla trzech nie zdobyliśmy, ale trudno. Lepsze to niż nic. Jej, fajnie. I mamy tutaj nowe rzeczy do każdego.
No nie. Aha, no to fajnie. Naprawdę nieźle, nie? Ale... Dobra, ale ty masz łatwą rzecz do skraftowania. A więc pora fajnie. Dobra, widzowie. Próbujemy. Jest! Mamy to! Mamy! Nie wiem, po co ja to marnowałem, ale trudno. Jest! I czemu tego nie da? O kurde, nawet nieźle. Dobra, teraz tylko do czekaj. Gdzieś, nie wiem. A tarcza dałem. Dobra, wszystko będziemy długo zdobywać. Albo dobra, nie, to zdobędziemy <clears throat> w następnym odcinku. Papa, widzowie.